Witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Młodszy! A teraz krótkie słowa wstępu. Mianowicie jest to pierwszy odcinek z jakiejkolwiek gry. Zacznijmy od Death Worm. Link do gry ma- macie oczywiście w opisie. A teraz zacznijmy. Ogólnie początek gry wyglądałby tak, więc dlatego wyłączyłem dźwięk z gry. Zagłuszałby i nie słychać by mnie było. Ogólnie w grze zaczynamy od takiego małego, słodziego, sło, słodziutkiego robaczka. Wygląda jak czerw z Diane. Ogólnie tak sobie możemy poszybować, po, polatać sobie. No i słonia zjedliśmy. Nom, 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 jaki dobry był. Dobra, dobra. Jedziemy dalej, jedziemy. O, widzę samolot, samolot. I samolot poszedł. Teraz spróbujemy zjeść lotnika, a raczej pilota. O, tak. No. I poszedł. Dobra, dobra. I drugi samolot. Tak. Zjadłem bombę. Dobra, jedziemy, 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 jedziemy. Z tym koksem lecimy, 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 lecimy. I zjedzone wszystko. Nom, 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 nom. Nikt nie przeżyje. Tylko byśmy w mi... Ja i w miny wpadliśmy. Dobra, jedziemy, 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 jedziemy. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. I pokręcimy sobie kółeczka, aż pozjadamy ich wszystkich. Nie, nie, i ja cię, ale w miny wpadłem. Ale chociaż combo dwa jest. I samolot pół poszedł. I zjemy go, zjemy go. I udało się, dobra. O, sto czternaście punktów, nieźle. Spróbuję do trzystu dobić. Dobra, lecim, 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 lecim i zjedzony. Dobra. I dalej jedziemy, jedziemy wszystkich talibów. Nie oszczędzamy żadnego. I taliby wszystkie pozjadane. No to teraz możemy dalej jechać. sto trzydzieści jeden punktów. Dobra, jedziemy dalej. Trzeba do trzystu dobić. Życia mamy trochę mało. Trochę podjemy innych robaczków mniejszych od nas. Dobra, jedziemy, jedziemy, jedziemy. A prawie wylecieliśmy ten samolot. Dobra, nieważne. Jedziemy dalej. Żyrafa, żyrafa, żyrafa. I taliby. Bo prawie wjechałem w tą minę. Dobra, dobra, jedziemy, jedziemy. I pół. Dobra, no musimy dobić też w sumie trzysta punktów. Mamy tylko trzydzieści życia, tam nieważne, damy radę. Jedziemy dalej, jedziemy. Lecimy sobie, tylko nie w minę wpadnąć. O, min żadnych nie ma, fajnie. Dobra, jedziemy, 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 jedziemy. Pod ziemią, pod ziemią robaczek. dwadzieścia dziewięć życia, kurde, mało jest. O nie, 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 nie. Prawie, prawie. Dobra, jedziemy, jedziemy. Nie no. Zginęliśmy. Dobra. Omijamy sobie minę, lecimy dalej. Bo gonimy tych. Gonimy dalej. Dobra, odpuścimy im.
O, o nie, znowu to z prądem. Nienawidzę tego. Trudno się to rozwala i dużo H P zajmuje, znaczy zabiera. Dobra, jedziemy, jedziemy, jedziemy. Nie no. Dziękuję wam wszystkim za oglądanie mojego odcinka. Subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie i siemano!